Siemanko, z tej strony Patryk z Husatora. Mamy okazję zakładać klientowi do kasku um, interkom Midlanda, dokładnie model B T Mini. Więc przy okazji tej okazji e, pokażemy Wam, co znajduje się w opakowaniu z takim e, interkomem, jak się go zakłada, jak to wygląda już po założeniu na kask. Więc w tym wypadku mamy mm, zestaw e, Duala, czyli w opakowaniu z, z interkomem są dwa urządzenia. Wygląda to w taki oto sposób w samym opakowaniu. Po otwarciu mamy dosyć eleganckie czarne pudełeczko otwierane od dołu. No i w środku mamy e, broszurkę Midlanda, pokazująca ich inne produkty. Midland na dobrą sprawę głównie zajmuje się produkcją e, krótkofalówek i sprzętu do telekomunikacji. E, ale też, też są tutaj inne modele interkomów, można się z tym zapoznać. Poniżej jest instrukcja obsługi. Ona jest w języku angielskim, natomiast oczywiście importer udostępnia instrukcję w języku polskim. Ona występuje w formie elektronicznej, więc z założenia wysyłamy ją do klienta na maila, ale jeżeli będzie taka chęć, nie ma problemu z tym, żeby ją wydrukować. Dalej mamy już samo urządzenie. Jak widać, są tutaj dwa, dwa interkomy, dwa zestawy słuchaweczek i poniżej mamy cały komplet do obsługi tego urządzenia. Mamy dwa kable U S B do ładowania, dwa mikrofony na twardym pałąku, dwa mikrofony na miękkim pałąku. Um, I w zasadzie w tym modelu z wyposażenia to jest wszystko. Więc w następnym ujęciu będziemy go zakładali do kasku Bella. Wtedy będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda, czy to jest trudne, czy nie i jak wygląda już kask po założeniu interkomu. No dobrze, mamy już nasz kask. O, widać mnie nawet w odbiciu tego kasku. Od czego zaczynamy? W tym wypadku zaczęliśmy od demontażu szyby. Głównie wynikało to z tego, że montowaliśmy na niej jeszcze pinlocka na życzenie klienta. Natomiast tak czy siak polecam zdemontować sobie szybę do montażu interkomu. Na pewno to nieco ułatwi nam zadanie, nie będzie ona nam wchodziła w drogę. W tym wypadku mamy kask systemowy, czyli mamy otwieraną szczękę. To też ułatwi nam jednakowoż zadanie w, w przypadku montażu interkomu. Kolejnym krokiem jest demontaż wyściółki. Z tej strony mamy już ją zdemontowaną. Będziemy ją demontować jeszcze z drugiej strony. Generalnie w każdym kasku wygląda to nieco inaczej, natomiast zasada jest raczej prosta. W tym miejscu powinniśmy mieć piny, które po prostu musimy delikatnie wyrwać. Ten element jest wciskany, więc łapiemy za samą wyściółkę, ciągniemy, aż kliknie Dwa piny mamy wyciągnięte i sama wyściółeczka w tym momencie wychodzi. Ona ma w sobie otwór, przez który wychodzi pasek i mamy kask w zasadzie w środku e, pusty. Dobrze, kask mamy przygotowany. Em, zaczniemy od e, montażu samego interkomu na kasku. Do tego będziemy potrzebowali stacji dokującej. Jest to ten element e, tutaj. Niestety obiektyw, którego używamy, nie do końca nadaje się do takich zastosowań, ale trzeba radzić sobie z tym, e, co jest. Jest to element, który wygląda w ten sposób. Spróbujmy może złapać na nim ostrość. Jest to coś takiego, przyklejamy to do kasku z jego lewej strony. Mamy tutaj taśmę trzy M na gąbeczce, która się fajnie dopasowuje do krągłości kasku. W wypadku tego konkretnego modelu z lewej strony mamy suwak do blendy przeciwsłonecznej, więc musimy przykleić nasz element za suwakiem. Spokojnie może on nachodzić na gumową uszczelkę, bo sam klej w, w taśmie dopasuje się do, tak jak mówiłem, do nierówności, plus jest na tyle mocny, że spokojnie przyklei się też do elementów gumowych. Nasza baza jest już przyklejona. Staramy się to zrobić możliwie jak najbliżej suwaka blendy, bo w najlepszym wypadku, w zasadzie w idealnej sytuacji, powinna być przyklejona ona mniej więcej w tym miejscu. No niestety w tym wypadku konstrukcja kasku wymusza na nas przesunięcie tej, tej bazy troszkę do tyłu. Więc przyklejamy ją, tak jak mówiłem, możliwie blisko suwaka, ale w taki sposób, żeby na niego nie nachodziła. Mając naszą bazę przyklejoną, możemy założyć nasz interkomik. Przyda nam się to w kolejnym, w kolejnych później podpunktach montażu. Jest on wkładany do dwóch gniazd, które są widoczne tutaj. Na, na samym interkomie są dwa piny. One wchodzą w otwory i, i interkom zsuwa się na dół. Założenie go jest dosyć trudne, ale to dlatego, że on ma się po prostu mocno trzymać. W momencie, w którym już kliknie, na dobrą sprawę nie da się go wyszarpać, wyjąć w sposób jakiś taki, w którym nie chcemy tego zrobić. Żeby go zdemontować, używamy tutaj tego pinu, odchylamy go delikatnie i wtedy możemy nasz interkom wysunąć. Kolejnym krokiem jest montaż słuchaweczek. Znajdują się one w opakowaniu zaraz obok, obok interkomu. Cały układ kabli, który znajduje się przy, przy słuchaweczkach, jest wystarczający do tego, żeby zamontować w zasadzie wszystko. Kiedy sobie to wyciągniemy z pudełeczka i się temu przyjrzymy, zauważymy, iż jeden kabel ze słuchawką jest dłuższy, drugi jest krótszy. Oczywiście ten krótszy, ta krótsza słuchaweczka ma znaleźć się bliżej interkomu.
Ta słuchaweczka z kablem dłuższym znajduje się po drugiej stronie kasku. Za chwilkę Wam pokażę, jak to zrobić, żeby te kable umieścić w interkomie w kasku dobrze, tak żeby, żeby interkom nam w żaden sposób nie przeszkadzał w jeździe i żeby wygodnie nam się z niego korzystało. We wnętrzu kasku po obu stronach mamy miejsca dedykowane do montażu słuchawki. Interkom mamy zamontowany z tej strony, więc montaż zaczynamy na dobrą sprawę od drugiej strony, czyli od tego miejsca. Najłatwiej jest to montować w momencie, w którym nasze przewody są już wpięte do interkomu, bo to pozwala nam oszacować, jak długie, jak długie przewody mamy sobie zostawić. I w momencie wpięcia kabelka wyszukujemy sobie ten, który prowadzi do mikrofonu, czyli to jest taki z wiszącą wtyczką. I ten kabelek na dobrą sprawę gdzieś sobie wyrzucamy, żeby on nam nie, nie, nie latał tutaj. On ma zostać na tę chwilę luźny. Znajdujemy sobie ten kabelek dłuższy, czyli w tym wypadku to jest ten. I zaczynamy od przyklejenia rzepów w, no, w miejsce, w które, w które mocujemy tą słuchaweczkę. Tutaj taka malutka podpowiedź. Każda ze słuchawek ma na przewodzie um, wtyczkę, która pozwala odłączyć tą słuchawkę od przewodu. Warto jest tak wkleić słuchawki, żeby były skierowane w stronę pasków, bo paski w tym miejscu, w którym wchodzą w skorupę kasku, mają kawałeczek wolnej przestrzeni i dobrze jest tą wtyczkę właśnie w tym miejscu upchnąć, żeby ona nas później pod żadnym pozorem nie uwierała, nie przeszkadzała nam. Jeżeli upchniemy ją w tym otworze w skorupie kasku, ona w zasadzie no jakby nie ma żadnego wpływu później na korzystanie z tego kasku. No i w momencie, w momencie wpięcia już wklejenia naszej słuchaweczki zostawiamy na razie kabel luźno, wpinamy słuchaweczkę z drugiej strony, co za chwilkę Wam pokażę. I jak już mamy to zrobione, zabieramy się za układanie przewodów. Układanie przewodu zaczynamy sobie od tej strony, z której znajduje się interkom. Pozwolę sobie kawałeczek przybliżyć, będzie to może troszkę lepiej widać. Jak widać, mamy słuchawkę wklejoną już. Tutaj znajduje się otwór, o którym przed chwilą mówiłem. On pozwala upchnąć część tego przewodu razem z tą wtyczką w skorupie kasku. Oczywiście nie wpływa to w żaden sposób później na działanie tego paska, bo ta wtyczka nie przeszkadza tam w niczym. A jest to miejsce, w którym, tak jak mówiłem, mamy sporo miejsca na to, żeby ten kabel wcisnąć, żeby on nam nie przeszkadzał. Druga rzecz fajna do wykorzystania to to, że te wtyczki, one są przyklejone na rzepie. I nie ma nic na przeszkodzie, żeby ułożony kabel przechodził pod naszą słuchawką. I wtedy przyciskamy po prostu kabel rzepem. Dzięki temu on jest ułożony dosyć sztywno i nie przeszkadza nam później w układaniu e, czy wpinaniu e, wyściółki kasku. Za chwilkę Wam pokażę już ułożone z tej strony kasku przewody, jak można to sprytnie zrobić, żeby było nam wygodnie. No i zobaczcie, mamy naszą słuchaweczkę wklejoną. Przewód, który z niej wychodzi, jest schowany tutaj w tym otworze na pasek. Wychodzi z drugiej strony, przechodzi pod słuchawką, przez co jest ściśnięty rzepem i idzie tutaj bokiem prosto do interkomu. Dzięki temu nie jest on w żaden sposób luźny, on nigdzie nie lata. Pasek w zasadzie go przykrywa. Dodatkowo wyściółka, która się tutaj pojawi, ustabilizuje całą konstrukcję i no nie ma to prawa się ruszyć, nie ma to prawa nigdzie nam uciekać. Jest bardzo fajnie, sztywno pochowane, no i spełnia swoją funkcję. Kolejnym krokiem jest w tym wypadku zamontowanie słuchaweczki z drugiej strony. Tam wygląda to nieco inaczej ze względu na fakt, iż wyściółka może mieć problem ze schowaniem się razem z przewodem pod gumową uszczelką. W tym miejscu, dlatego za chwilkę Wam pokażę, jak to zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Analogicznie, tak jak z tamtej strony, przewód z wtyczką schowaliśmy sobie pod, pod paseczkiem. Sam przewód, który wychodzi od wtyczki, jest schowany pod, pod, naszą, pod naszym głośnikiem i idzie do tyłu. Zostawiamy sobie tutaj taką ilość, żeby można było spokojnie schować go dookoła kasku, plus też, żeby troszkę nam zostało, żeby interkom miał tutaj luz na przewodzie. Kolejnym krokiem będzie założenie sobie wyściółki kasku ze strony przeciwnej do interkomu. Pozwoli nam to już zamknąć tę, tę część kasku, bo w tej jeszcze mamy do założenia mikrofon. Więc robiąc to, musimy mieć na uwadze, że część wyściółki, która jest wciskana pod uszczelkę, może nie do końca zgrać się nam z kablem, który chcemy tam włożyć. Dlatego dobrze jest włożyć kabel po prostu bezpośrednio pod wyściółkę, czyli nie pod uszczelkę, tylko po prostu tutaj w tym miejscu. Jest to równie dobrze rozwiązane, nie ma to później żadnego znaczenia dla nas jako dla użytkowników kasku, a jest na pewno bezpieczniejsze dla kabla, bo trudniej będzie go w ten sposób uszkodzić. No i de facto w żaden sposób nie wpływa na wygodę, więc widzimy się w momencie, w którym to już będzie złożone. No i dobra, tak się to prezentuje na ten moment. Pół kasku mamy na dobrą sprawę złożone. Mamy już tutaj wyściółkę. Kabel wychodzi spod wyściółki, nie spod uszczelki. Ten fragment będzie zawsze odsłonięty, ale tutaj na spokojnie kabel możemy upchnąć pod uszczelkę. Ważne jest, spróbuję to pokazać, złapiemy sobie ostrość, bo uszczelka ma takie dwa ranty, nie jeden. Hmm, chyba nic z tego.
O, udało się. W momencie, w którym odchylimy tą uszczelkę, zobaczycie, że ona jeszcze ma jeden rant pod spodem i to pod tamten rant e, staramy się włożyć, włożyć nasz przewód, przez to będzie on na pewno dobrze ukryty i nie będzie nam e, wypadał później. Kolejnym krokiem będzie założenie mikrofonu. Jako że mamy do czynienia z kaskiem systemowym, mikrofon, który będzie użyty w tym wypadku, to mikrofon na pałąku. Wygląda on w taki sposób. Mamy mikrofonik z gąbeczką, tutaj mamy elastyczny pałąk i rzep, rzep do montażu. Przyczepimy go dokładnie w tym miejscu. Musimy uważać, żeby nie zakryć pina służącego do przypinania wyściółki. Mamy tutaj kawałek takiego no, gładkiego plastiku. Ogólnie rzep jest przyklejany taśmą trzy M, która jest bardzo wytrzymała, bardzo dobrze się przykleja, więc nie ma problemu, jeżeli zajdzie nam to na tą miękką wyściółeczkę, bo ten rzep i tak się przyklei. Ważne jest, żeby nie przykleić go zbyt głęboko, ani zbyt płytko, tak żeby wysta- wystający ten pałączek był w odpowiedniej długości, żeby kończył się mniej więcej w połowie kasku, no tutaj gdzie tak na, na dobrą sprawę powinien. Pokażę Wam, jak to wygląda, kiedy już to przykleję. Ok, mamy tutaj wklejony już mikrofonik. Jak widać, jest on dokładnie w tym miejscu, w którym chcielibyśmy, żeby był. Złapiemy sobie ostrość. Wychodzi z niego przewód, kończony, zakończony wtyczką i tą wtyczkę spinamy z drugą końcówką, która wychodzi bezpośrednio z tej wiązki przewodów przyczepionej do naszej bazy. Mamy tutaj narysowane dwie strzałeczki z tej strony. I tak przygotowaną wtyczkę chowamy w to samo miejsce, w którym chowaliśmy wtyczkę z tego głośniczka, czyli upychamy całość w tej szparze pod pasek, paskiem e, trzymającym kask. No dobrze, kable od, kable, kabel od, od mikrofonu już mamy tutaj schowany. Ten kabelek jednak zostawimy sobie na koniec. Dużo łatwiej go będzie schować, kiedy ta część wyściółki już będzie włożona. Tutaj takie trzy kabelki, które wychodzą, musimy zostawić sobie luźne, gdyż wyściółka z tej strony ma dedykowane miejsce na te kable, więc musimy ją tak włożyć po prostu w to miejsce, żeby mniej więcej nam te trzy przewody przechodziły przez, przez to wcięcie. No i w zasadzie będziemy mieli praktycznie gotowe. Zostanie nam schowanie tego kabelka z tyłu. No i interkom jest założony. Wyściółkę mamy założoną. Zostało nam schować ten, ten przewodzik, który jest tutaj pod gumową uszczeleczkę. Na dobrą sprawę jest to chwila. Wkładamy go tak, żeby go nie było widać. O, i to jest w zasadzie całość. Nigdzie przewodów nie widać, oczywiście poza tym miejscem. One tutaj zawsze będą wystawać, no bo, no, bo muszą. <laughs> Tak jest skonstruowany ten konkretny interkom. Złapiemy sobie tutaj może ostrość na ten fragment, o ile nam się uda.
O, dokładnie. Nigdzie indziej nie widać więcej tych przewodów. Także są, są bardzo fajnie pochowane. W kasku, wewnątrz kasku w zasadzie też niczego nie ma, też niczego nie widać. No i zostało nam ustawić w sumie mikrofonik. On jest na, na elastycznym pałąku, tutaj już kwestia użytkownika, kiedy będzie jeździł sobie w tym kasku, tak żeby ułożyć go dobrze. W wypadku kasku mm, systemowego, takiego jak ten, gdzie mamy opuszczaną, e, opuszczaną szczękę, mamy tutaj kolizję naszego mikrofonu z osłoną, e, z osłoną podbródka. Niestety, no, albo wyciągamy osłonę podbródka, albo za każdym razem gdzieś ten mikrofon sobie ustawiamy. Mm, tak już jest po prostu, no nic z tym, nic z tym więcej nie zrobimy. Zostało nam założyć szybę i kask będzie gotowy. Jak widać, interkom jest już założony na kasku. Jest gotowy do użycia. Ładujemy go przez to samo gniazdo, w które podpinamy sobie e, przewody do słuchaweczek. Czyli mamy gniazdo U S B typu C schowane dokładnie w tym miejscu. Wyciągamy nasze przewody, dlatego zostawiliśmy sobie trochę luzu na kablach, żeby nie było one tak bardzo naciągnięte. Nasz interkom wyciągamy, ładujemy go sobie kablem dołączonym do zestawu. Sam montaż interkomu jest u nas w cenie w wypadku zakupu interkomu w pełnej kwocie. Jeżeli kupimy sobie interkom z jakimś rabacikiem, no to niestety wtedy interkomu nie montujemy w cenie, ale oczywiście za odpowiednią dopłatą taka usługa także jest dostępna. Natomiast myślę, że każdy powinien poradzić sobie z tym samemu.